Regio Futbol. Regio Futbol. Echa lokalnych boisk. Zaprasza Kamil Sobala.
Za nami kolejny weekend meczów towarzyskich. W minioną sobotę naprzód Syrynia mierzył się z Unią Racibórz. Spotkanie to zakończyło się wynikiem 2-2, ale remis padł także w ostatnim sparingu Rowu Rybnik. Rywalem Rybniczan był LKS Orzeł Miedary. Oba zespoły stać było tylko na jedną bramkę, stąd też sędzia zakończył zawody przy stanie 1-1. Skromnie przebiegła także rywalizacja Odry Wodzisław z Fortecą Świerklany. Co prawda lepsi okazali się być wodzisławianie, ale tylko o jedno trafienie, zwyciężając 1-0. O wiele ciekawiej było natomiast w meczu LKS-u Tworków z Czarnymi Gorzyce. Oba zespoły były głodne goli, co ostatecznie udowadnia wynik końcowy 3-3. A teraz z boisk udajemy się do gabinetów, aby sprawdzić wieści transferowe. A takie wybrzmiewają z Rybnika. Do Rowu Rybnik po kilku latach przerwy wraca Kamil Spratek. Pomocnik wcześniej występował w Pniówku Pawłowice, do którego przeszedł właśnie z rybnickiego klubu. Z kolei ze swoim zawodnikiem pożegnała się Odra Wodzisław. Stadion Aleja opuścił Maksymilian Roguła, który przeszedł do LZS-u Starowice Dolne. Piłkarz spędził w Wodzisławiu blisko rok, stając się ważnym elementem zespołu. Teraz klub będzie zmuszony poszukać należytego zastępstwa, zwłaszcza że to właśnie skrzydła były dla Odry prawdziwym motorem napędowym w rundzie jesiennej. I tym akcentem kończymy nasze dzisiejsze wydanie. Zapraszam już na kolejne za tydzień.
Regio Futbol.